Witam i zapraszam. Podejrzewam, że tu trzeba iść. I dobrze podejrzewam. Ups. Oj, oj. Spadam stąd, bo to zaraz wybuchnę. Au, au. Kurde. I pierwsza śmierć. Cudownie. Szlak by to trafił. Niestety. Dobra, to już widzieliśmy.
It's just a scratch.
Thank you.
My whole body's numb.
Szybciutko tam dojdziemy, gdzie trzeba.
My whole body's numb.
Tylko jeszcze pójdę po broń. Po miotacz ognia, bo naprawdę tu się teraz przyda. I szybko stąd spadamy. W sumie nie opłaca się tu walczyć. Wow.
We got company.
Kuźwa, no. Z wami tutaj. Dobra, idziemy stąd, chodźcie. Chodźcie, chodźcie. Come on, come on. Tylko jeszcze ogrzeję klejnoty. No przynajmniej teraz wiem, że mogę gościowi zabrać broń. Temu. Daj mi broń. A, patrzcie, jaki spryciura, nie chcę dać. Oddać broni. A. Cwaniak. Spoko.
Oh man, we're gonna die here.
Oh, we're gonna die here.
A zrobimy wcześniej. Wow. Ale macie telepawkę. Zrobiłem wam zastrzyk na blood test.
All right, let's do this.
No, jest niby dobry, nie?
We got company.
O, ja się przestraszyłem. Wow, a co to było?
Okay, all right?
Jakieś błędy graficzne. Aha. Dobra, teraz cię załatwimy. Po mięsku. Pal się. A przynajmniej broń zostawił, tak? No. Już tyle dobrego. Flary. <clears throat> To. Shotguna chyba sobie zostawię. Bo kurczę. Za dobra broń. Idziemy. Dobra. Tu raczej nic.
You know what? I'm gonna split your shit wide open.
Kuźwa, no. <clears throat> Wow. Łops. W dół. No, trzeba uważać. Wow. No. A, tu jest jeszcze. Muszę to rozwalić, bo inaczej, kurde. Będę wąchał kwiatki od spodu. Chociaż tu jest w miarę bezpiecznie chyba. Kuźwa. Spadaj, śmieciu. Spadajcie. Wezmę to lepiej. Fuh. Kuźwa, no. Wezmę to. Wezmę to. Kurde mać. Dobra, spotkamy się, jak już tutaj dojdę. No okej, już jestem. Tutaj, gdzie miałem być. I myślę, jak to to zrobić.
Oh, damn, it's cold.
Okej. Wow.
Oh, man, this don't look good.
Gdzie ty jesteś?
Okay, I'll pull it together.
A, tu jesteś, okej. Tam coś jeszcze jest.
Face open wide.
Okej. O. Kluczyk. Wezmę sobie lampkę. <laughs> Lampkę, latarkę. U. Kamuza. No dobra. Więc muszę wrócić gdzieś tam na początek. Do drzwi. Idziesz? No gdzie ty zwiewasz? Tu, tu, tu. No. No chodź, kurde. Co, nie ufasz mi? No. Inżynier. Kurde, co ja zrobiłem? To nie tu. Zła strona, to tam. Dobra. Pomyłka. Nie myślę dzisiaj zbyt jasno. Mam nadzieję, że to tu. Tak. Dobrze myślałem.
We got some company.
Wow. Ech, zmienię sobie.
Yes, goodbye, baby.
Szafki się da otworzyć? No, da się. Amunicja, fajnie. Tu? Nic? Nic. Apteczka. Coś tam albo adrenalina, albo na blood test. Tu bzyczy znowu. A nic, idziemy dalej. U, u. O, jest zapis. O! Tylko spokojnie. Dobra. Możemy zapisać na pierwszym. Jak się czujesz, kolego? No, no dobrze.
Hey, what got to that guy?
Mhm. Bad guy. Tu coś będzie, tak czuję. Okej. O, o, słyszę. O ty kurde! O ty kurde! O! Ajajajajajajaj.
Dobra, gaś się pożarku. Ale nie wiem, ile mam życia. Ale tu jest przynajmniej do shotgun. Shotguna. O, jeszcze tu jest, dobra. Niam, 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 niam. Wow. Wow. Ty kurde. Uff, przestraszył mnie. O, to jest pistolet. Biorę. Nie wiem, gdzie tamten podleciał. Wezmę to, co nie jego. Zapiszę. Od razu. A, na pierwszym. I idziemy na górę. O. Dzień dobry. Dzień dobry panu. Ale pan szybki. No i okej, mogę go już przyspawać. Spoko. Okej. <clears throat> Okay. Poczekam, niech się szybciej zgasi, bo się nie chcę wyciągać tej gaśnicy. Wow. Kuźwa, no. Wow. O nie, ja już biorę apteczkę, bo kurde. To mi się nie podoba. O, idzie następny. Fajnie ciapie. Uuu. Apteczka. Tu nic. O. Tu nic. Zobaczmy. Wow. A! Wow. Spadam stąd. <clears throat> Go spalę. Wieprza.
Fajne odgłosy. Cik, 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 cik. Nać tu, wieprzu. Dobra. Pan wieprz. Padł. To się zabawimy. Ła! Kurde! Ło! Dobra, może już nic nie wyskoczy. Tam ktoś pewnie robi coś śmierdzącego. Uch. Głowa w kibelku. Szkoda, że się jej nie da wyciągnąć. Pograłbym chętnie w nią w futbol. Tu nic. Chyba nic. A nie, nie. Komputer. Okej. <clears throat> Okay. Eee, czekajcie, czekajcie. Ja teraz sobie zejdę. Mam nadzieję, że nic nie wyskoczy, bo chcę zapisać. U, żebym słyszał. Ale już na drugim. Się boję, żeby nie zginąć szybko. O, co tam było? <clears throat> A, amunicja, okej. Okej. Dobra, latareczka. I idziemy na górę.
What the hell happened?
I'm not going anywhere. It's over.
What?
It got me. I could feel it.
I can get you help.
You know goddamn well there's only one option here.
No. No, I can't do that.
You don't have a choice.
Look, I won't let you die, asshole.
Come on. Can't handle it.
Come on, Pierce. This is crazy.
Like my dad always said, if you want a job done right, you gotta do it yourself.
Uuu. Ale dziura. Fuj. Ale mamy za to snajperkę. Ale dziura, biedaczek. <laughs> Chlip, chlip. A tu widzę jeszcze ładunki. Ech, krzyżyk na drogę. Co tu mamy?
Ble, ble, ble. A tu? Mhm. Takie coś. Wow, co ja robię? <laughs> No trudno. Smutne, ale prawdziwe. No kurczę. Wow. Aha. O, coś słyszałem. O! Ała. Kuźwa z wami. Pieronami. O! Dobra, zapewne tu. Żeby nie spaść. O Jezu! Kurde. Eee. No znowu do wejścia. By tylko nic nie wyskakiwało na mnie. Bo to nie będzie... O. Zbyt fajne. A szybciutko idziemy na górę. Dobrze, że tu się potworki nie respawnują. To by było chamskie. No, kurde, nie mogę iść. Ło, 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 ło. Teraz powolutku. Powolutku, Blake. Nie pamiętam, gdzie tu jest wyjście. Ale widzę naszych milusińskich. I z tyłu jest ktoś. Wiedziałem, że tak będzie. U, powolutku. Chyba dobrą drogą idę. Oj, słyszałem potworka. Tego dużego grubaska. O! <clears throat> Przydałby się jakiś zapis. Hm. Blake niczym Spider-Man wspina się po ścianach Waszyngtonu, proszę państwa. Teraz widzimy go w całej okazałości.
Ale Blake mógłby się zachować trochę ciszej.
Help me! Please, someone, help me!
O, jest nasz kochany piesek, Brutus. Kuźwa, nie mogę wejść, tak? <clears throat> Dobra, do Brutusa weźmiemy to. Brutus. Brutus jest bardzo silnym psem, obronnym, <laughs> ale, ale spróbujemy dać mu rady. Jak żwawo skacze. No szybciej się gaś płomień. Ło! O! Dobra, mogło sobie spaść. To załatwimy tym. Troszkę amunicji mi brakuje. Cholercia. Padasz. No i okej, zapraszam na kolejne odcinki.